No i się stało to, co myślałem, że się stanie, czyli Napoli po raz kolejny kupon nam popsuło. No nic, zapraszam do oglądania dzisiejszej propozycji na wtorkowe mecze ligowe. Cześć wszystkim, Seba z tej strony, kolejny odcinek na naszym kanale BETSIDE i przed nami kolejne mecze ligowe. Dosyć ciekawie, bo w środku tygodnia, we wtorek, jest parę spotkań z lig top pięć, także myślę, że warto się nimi zainteresować. Lecimy z tym. Kupon gramy w Fortunie, tak jak ostatnio, także bez zbędnego gadania idziemy do niego. Zaczniemy sobie od czegoś, co ostatnio bardzo często tutaj daję i w sumie na razie mnie nigdy nie zawiodło, czyli Liga Arabska. Gramy ten mecz, właśnie teraz wam się wyświetla na ekranie, nie będę starał się wypowiedzieć nazw tych zespołów, ale gramy zwycięstwo gospodarzy. Są w górnej części tabeli, są w wyśmienitej formie, a zespół gości walczy gdzieś tam o utrzymanie i widać, że im całkowicie, ale to całkowicie w tej lidze nie idzie. No i liczę, że po prostu gospodarze to wygrają, nie będzie żadnego remisu, nie oddadzą tego meczu. A jeżeli ktoś chce ciutkę wyższy kurs, to over półtorej bramki jest po kursie jeden dwadzieścia sześć. Też myślę, że na spokojnie do zrobienia, no bo grają u siebie i są dosyć dobrzy. Potem przejdźmy sobie do pierwszego meczu z dwóch z Ligi Angielskiej. Crystal Palace kontra Wolverhampton. Jeżeli chodzi o Anglię, o Premier League, to Wolves w drugiej części sezonu podniosło się. Początek mieli tragiczny, grali beznadziejnie, dołowali. Teraz grają ciutkę lepiej, gdzieś tam się trochę podnieśli. Na pewno nie jest tak tragicznie, jak było. No i grają na wyjeździe przeciwko Crystal Palace, które ostatnio wygrało F A Cup z Manchesterem City, jak i ogólnie w tym sezonie prezentują się naprawdę, naprawdę dobrze, mimo, mimo niektórych osłabień, um, sprzedaży przed sezonem dosyć ważnych zawodników i niekoniecznie dobrych uzupełnieniach, chociażby Daichi Kamada w środku pola, no nie sprawdza się tak jak myślę, że dużo kibiców Crystal Palace się tego spodziewało, że będzie grał, no bo dużo osób raczej pokładało w nim dosyć spore nadzieje, ja też jako kibic Crystal Palace, no ale niekoniecznie się spisywał, ale to nieważne. Jeżeli chodzi o typ, no to Crystal Palace z remisem. Myślę, że grając u siebie, będąc w takiej dobrej formie, no chyba że po tym F A Cupie bardzo pobalowali i z Wolves nie będą tak super grali. Jednak myślę, że wygrana z remisem na spokojnie, po takim fajnym kursie jak jeden czterdzieści trzy, do tego tripla pasuje. No i potem mamy Manchester City Bournemouth. To jest też dosyć ciekawe spotkanie. Wiemy, że Liverpool wygrał ligę. Wiemy, że Manchester City nie ma już na to szans. Jedynie co, no to teraz jest walka o jakiekolwiek puchary. No i Liga Mistrzów, Liga Konferencji, cokolwiek, aby mieli sens grania w następnym sezonie. Ja tutaj poszedłem w typ statystyczny over osiem i pół rzutów rożnych, kurs jeden trzydzieści cztery. Myślę, że w tym spotkaniu jest to dosyć dobry wybór, no bo City dalej gra w kratkę, mimo że z tego dołka, który jakiś czas temu mieli, się podnieśli, jednak dalej Ciężkie są te ich spotkania, ciężkie są, są ich te mecze do typowania. Wiadomo, można ryzykować over dwie i pół bramki, B T T S, bramkę Erlinga Haalanda. No ja jednak poszedłem w over rzutów rożnych. Mam nadzieję, że jeżeli to będzie taka gra ofensywna i to Bournemouth będzie próbowało zagrozić, wygrać, zremisować, jakiekolwiek punkty wywieźć, no to że rzuty rożne będą po prostu w tym meczu padały. No i to było na tyle. Kurs mamy dwa trzydzieści cztery, gramy za stówę, więc akurat będzie podwojenie. No i co? Po prostu liczymy, że tym razem to wejdzie. Ten poprzedni kupon no boli mnie boli, bo jednak było iść w ten mecz Interlazio jest w jakieś bramki, czy chociażby żółte kartki. No ale nic, na to nie patrzymy. Jeżeli chodzi o ten odcinek, to będzie tyle. Będzie miło, jeżeli zostawicie subskrypcję na tym kanale, gdyż lecę po trzy tysiące subskrypcji i jestem naprawdę blisko. Łapkę w górę, komentarz konkursowy, jak i zwykły, co wygracie na wtorkowe mecze z piłki nożnej, a może z czegoś innego. Jeżeli o konkurs chodzi, pięć najszybszych osób zgarnie po dwadzieścia złotych do bukmachera Fortuna, a poprosiłbym Was o dokładny wynik meczu Manchesteru City i Bournemouth. To było na tyle, trzymajcie się i cześć!